Serdecznie, z tej strony Bubuś, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Fortnite na moim kanale. Dzisiaj już nowy sezon. Widzowie, jeżeli chcecie wesprzeć moją działalność, to zapraszam do wpisania kodziku twórcy bubus zero cztery dwa. Będzie mi naprawdę bardzo miło, jak go użyjecie, wpiszecie i będziecie z nim kupować.
A few moments later.
Polecimy sobie na miasto portowe, bo są też z tych... Bank tam jest też. Więc polecimy tam. Widzowie. YouTube mi chyba nawet wyłączył to, że mogę linki dawać w opisie, więc dam wam po prostu w komentarzu. W komentarzu się da. W opisie się już nie da, bo bym musiał nadrobić całą historię no, kanału. Czyli musiałbym regularnie wstawiać filmy i musiałyby być jakieś zasięgi z tego też. Więc może się uda odrodzić trochę ten kanał. I chyba tak na bank pójdziemy, bo tu nikogo nie widzę. Mamy termity. I mamy te torby. Więc chyba już na spokojnie się uda. Chyba się uda już z tym bankiem od razu, widzowie. To wbijam na ten bank. Ziomki mnie zaczęły już atakować, jeszcze nic nie zrobiłem. Okej, teraz trzeba z tymi botami się trochę rozprawić. Widzowie. Trzeba się... O, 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 o. Trzeba się zająć tymi. Tak czy inaczej trzeba było coś nagrać na tego TikToka wreszcie. Znaczy na tego YouTube'a, przepraszam. Yy, jeszcze. Bo dawno nic kompletnie nie było. Co to za monstrum. Więc jakiś content trzeba robić, widzowie. A jeżeli jesteście z TikToka, bo na przykład zapromowałem ten film, to zapraszam też do napisania komentarza, że wy z TikToka jesteście. Mi się zaraz amunicja skończy, widzowie. Już mi się skończyła amunicja. Mamy, mamy, mamy to, mamy to. Mamy to. Mamy to, mamy to, widzowie, mamy to.
Otwieramy te i zaraz wam pokażę yy, tak to też ten czarny rynek, gdzie najlepiej pójść. Też sobie możemy przejrzeć wszystkie czarne rynki. Jaka ta snajperka jest? Dobra, to biorę ją. Chociaż nie umiem za bardzo edytować. A czyli tych, co ja gadam? Nie umiem za bardzo strzelać z tej snajperki. Dobra, weźmy sobie tą. Wszystko ładnie, jest. Ładnie mam na plusik. Tutaj sobie nie wszyscy jak się rozwala, to złoto z tego wylatuje. Nie tylko. Dobra, dobra. O, mamy. Jeśli nikogo nie rozwaliliśmy, pięćdziesiąt osób zostało. To już wszystko zebraliśmy chyba. Wszystko zebrane. Dobra, to chyba możemy iść, tylko musimy mieć pompę wartownik w przyszłości też, więc lecimy sobie po auto. Lecimy po auto. Okej, jeszcze tam. Lecimy po autko i trzeba pójść na jakiś czarny rynek. Tylko teraz tylko nie pamiętam, który to był. Pójdziemy sobie po kolei. Najpierw pójdziemy na ten. Jakby nam po drodze jacyś ludzie, to wtedy będziemy ich od razu atakować, żeby robić ładnie content. Tak, tak czy inaczej, widzowie, zapraszam was również na tego TikToka za, do zaobserwowania, bo wbijamy tam dziesięć tysięcy. A tutaj ładnie by było wbić dwa i pół tysiąca obserwacji, subskrypcji, już mi się myli, bo teraz więcej działam na tym TikToku niż na samym YouTubie. Tu nikogo chyba nie ma. O, jednak jest. Idziemy na niego. Podjeżdżamy. Dobra, rozwalony został. Idziemy na ten czarny rynek, a potem będzie trzeba bardziej podjeżdżać. Tutaj. O, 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 o. Na górze ktoś jest. Czekajcie, pójdziemy po niego. Eminem. Rozwalony. On miał taką samą broń, więc git. Dobra, czy tutaj jest ta moja pompa, co chciałem kupić? Bo to jest ta, widzowie, tutaj w tym, w tym yy, Dark Mark Marketplace macie tą snajperkę Sokole Oko mityczną, tą najlepszą. Więc polecam sobie tutaj przychodzić, jeżeli chcecie. Tu jest tylko ta epicka. Na razie musi mi wystarczyć. Ale mamy dwa coiny, więc ją kupimy. A drugiego coina zostawimy na tą drugą. Wymienimy sobie tego wartownika na mitycznego wartownika. Idziemy sobie do innego teraz marketplace'u. Dark Marketplace'u. I teraz lecimy sobie, po drodze mamy tego. Więc lecimy tam i tam może będzie, bo właśnie ja nie pamiętam teraz, bo to jest tydzień sezonu, grałem tylko pierwszego dnia, potem byłem na wyjeździe, więc to jest mój trzeci dzień grania w Fortnite w tym sezonie. Też nie jestem super o, o, obeznany jeszcze. O, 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 mamy ziomka.
Leży. Wszystko. To snajperka nie wiem, czy będzie mi w ogóle potrzebna, bo ja lubię podjeżdżać jak już na blisko, no nie? O, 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 kogoś tam mamy. Ktoś tam biegł. O, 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 o. Leży. Mamy. Potem ma, miał tutaj jakąś tą? Miał. Miał, miał. Dobra. Mamy naładowaną broń i lecimy do tego marketplace'u, żeby nie marnować czasu. I ewentualnie tej monety w przyszłości. Ale po drodze też trzeba podjeżdżać ludzi, żeby nie było nudno. Tam, tam mamy, mamy go. Tylko żeby nie był mocny. Nie trafiłem. Nie trafiłem. Uciekaj, ziomek. Nie uciekaj. Nie uciekaj, nie uciekaj. Tchórz. Jaki tchórz, widzowie. Jaki tchórz. Dobra, niech chce ten. Czy on będzie... Nie, nie chcę ginąć. Go. On miał tą tą. On miał tą, co chciałem kupić. Kurczę, nie wierzę, widzowie. Chłop skorzystał z tego. Tutaj miałem tą mityczną. Nie wierzę, co się stało, widzowie. Nie wierzę. Nie wierzę, widzowie. Dawaj.
Oh no, gringe!
Zapraszam do subskrybowania, jak jeszcze tego nie robicie. Jeżeli oglądacie ten film, to też zapraszam do zostawienia lajka, bo podniesie to na pewno zasięgi trochę tego filmu. Bo też na przykład ostatni film, który nagrałem z Brubsonem, który aktualnie nie chce mieć ze mną nic do czynienia, bo mnie zablokował wszędzie. Nie wiem w sumie dlaczego. Może tylko, że mu się przypomniało, że mi obiecał parę rzeczy i nie chciał już ich spełniać. Ale po tym, odci- po tym odcinku miałem tam sporo dosyć wyświetleń, ale YouTube pozabierał. Więc niestety YouTube nie wspiera rozwijających się filmów. Jak, znaczy chodzi bardziej o to, że YouTube, jak jest jakiś film, co się za szybko rozwija, jak na mały kanał, to zabierają wyświetlenia, lajki i tak dalej, no nie? Usuwają. Więc też słabo.
Do tego widzowie, jeżeli chcecie więcej odcinków na samym YouTubie, to zapraszam was do zasubskrybowania, zostawienia lajka, yy, zostawienia jakiegoś komentarza z jakąś propozycją, ewentualnie challenge'u. Yy. A jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz yy, Skibidi. Kreatywnie, widzowie. Napisz Skibidi. A na dziesięć tysięcy obserwacji na y, tym, na TikToku zrobimy sobie... O, o. Pompa, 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 pompa. Dobra, leży. Ktoś już tam obrabia, no nie wierzę.
Emotional damage.
A few moments later.
A jeżeli chcecie wspierać moją twórczość, to zapraszam do wpisania kodziku twórcy uh, bubus zero cztery dwa w sklepie Fortnite. No, tak czy inaczej, nie przedłużając, dziękuję wam za oglądanie tego krótkiego odcinka. Widzimy się w kolejnym odcinku. Jeżeli będziecie chcieli oczywiście. I ten się troszeczkę chociaż wybije. Tak minimalnie. I widzimy się na kolejnym odcinku. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do wpisywania kodziku twórcy. Do zobaczenia. Cześć.
खत्म, bye bye, tata, good bye.